Działa to czy nie? I'm in love with the coco. Coco. Dobra, odpalam.
O nie.
PUBG. Let's go. Na tańce go, go, go.
Wow, wow.
Jakiś mysiek pysiek dał mi followa 15 godzin temu.
Dobra.
Witam Pawła. Witam Pawełka. Jak tam? Maszek, elektryczka musi wlecieć. Dajcie, pyk. Dawaj gierę. Teraz pytanie, czy im przechwyciło na YouTubie? A no tak, bo to dzisiaj jest święconka, no.
Tak?
Tak, no bo jutro jest śniadanie przecież.
Zapomniałem nawet o tym. <laughs>
Dawaj zapro.
No już.
No musi być G. No jest, ty. To jest jakieś opóźnienie widzę konkretne, bo my w lobby jeszcze jesteśmy. Co? To jest za wolne? Opóźnienie spore, właśnie widzę, nie wiem o co widzę, nie wiem o co chodzi. Widzę. Jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. Nie wiem o co kaman. Gdzie lecimy? Kostek.
Daj na szpital.
O kurwa. Tak, ona jest ucięta, bo ona jest na YouTube Shortsa zrobiona. Jak wyląduję i będę biegał, będzie G. Nie wiem, o co chodzi. Otwórz widget. Będę musiał teraz to obczaić. Nie wiem, jak mi będzie w bluzie szło, kurwa. Ja nie lubię grać w gry, jak mam rękawy, nie?
Ja patrzyłem, ile kosztują te rękawy takie niby e-sportowe. <laughs> 200 zł. No nie wiem kto.
Ale ja kiedyś kupiłem ten rękaw i powiem ci, że to wcale nie jest kurwa takie fajne, jak każdemu się wydaje, że jest.
No ja bym nigdy czegoś takiego nie kupił, to jest jakiś scam.
Jeżeli lubisz mieć mega ślisko na podkładce, to tak. Ja jak to założyłem, stary kurwa, hopie, i odpaliłem sobie Valoranta, totalnie nie umiem grać, nie?
Ty, mamy typa, mamy typa.
Mam iść do ciebie już?
Nie, ale.
Na pewno?
Wow. No już leżę.
Czekaj, gdzie tu jest góra?
Jebana kurwa jeszcze mnie dobiła.
Gdzie on był?
Na górze, na samym.
Na pewno?
Na samej górze, jeszcze tu jest dwóch jakby. Lewe.
Aha, fajna lewa, kurwa!
Powiedziałem lewo!
Ale powiedziałeś na samej górze, to nie jest sama góra!
No ale było dwóch i jeden był na górze, jeden był. <laughs> No.
No i chuj. Ale się... Aha, stary, czemu to jest takie opóźnione? Ja dopiero po schodach biegnę na YouTubie. Rozumiesz to?
Nie wiem.
Siema Eryk, witam Eryka. Ja muszę resetnąć live'a na tym, na YouTubie. Czekaj.